Yo, siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj witam was w moim filmie. Po długiej przerwie, nie ukrywam. Miałem mniej czasu, zaczął się rok szkolny i ogólnie był przypał, ale teraz już mam więcej czasu. I filmy będą się pojawiać częściej. Więc... O kurwa. <laughs> Mało życia mam, a więc... Kurwa. Ach. Ale wracając. Filmy się będą po prostu pojawiać częściej, bo już nie sypię tak kartkówkami i ogólnie, więc po prostu was witam i pogramy sobie dzisiaj w ten nasz survival. Dobra. A dobra, niech już mnie zabije. Dobra. A więc ogólnie bym sobie zrobił tutaj działkę i bardziej bezpieczne tutaj. Bardziej po prostu bezpieczne miejsce. A więc łącznie z tym bierzemy sobie cyk, musimy przepalić cyk. Okej. Trzeba trochę poczekać sobie na węgielek. Cyk. Dobra. Pyk. A więc ja pójdę teraz w sumie na dół. Nie, potrzebuję najpierw pochodnie. Okej. Kurwała. O, tu mam pochodnie. Tu przy okazji dodam kolejne i lecimy. Jop. Kurde, jeszcze łopaty nie mam. Dobra, już mam. Lecimy. Jest za bardzo nie ma kupienia jakichś zwierzaków. Więc z tym akurat jest przypał. Lecimy na dół. Dawaj, szybciutko mi tam leć.
Lub jesteśmy, ale tutaj mamy nieprzyjemnych gości. Wypadł mi stąd. Dobra. O nie. Kurde. No wypadł mi stąd, wy małe kurde. Wypadł. Dobra. Jup, jup, jup. Cyk. Tutaj. Dobra. Cyk, cyk. Dobra. I pięknie. Tak sobie kopiemy piasek. Okej, dobra. Siup. Siup, siup. Siup, siup. Okej. Dobra. Cyk, tu, tu i tu. I pyk. Dobra, jeszcze jedno ten skopiemy i lecimy do góry. Dobra. Już prawie mamy. No i pięknie, dobra, lecimy na górę. Dobra. Kurde, to tyle Przydałoby się w końcu zrobić to wiadro z wodą. O tak, to przypał. Dobra. Już prawie na górze jestem. Kurde, no jeszcze. Okej. Po prostu zamknę dla bezpieczeństwa. Dobra. A więc to bierzemy tak. Cyk. I to tak. Od razu.
Raz, dwa, trzy, cztery. Kurczę, ty kurna. Ej, jasny stąd. Dobra. To jeszcze dodamy. I pyk. Dobra. Oho, nie, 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 nie. Kurwa. Pół serca nie dzieli od śmierci. O ja. Uhuhu. Dobra. Cyk. Cyk, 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 cyk. Se zaznaczę teren. Dobra, póki co żaden tu nie idzie. <laughs> Na szczęście. Nie no. Raz. O ty kurde. Dobra. Juhu. Zaraz potrzebuję w sumie wiem czego. Ja zrobię secik ogólnie. Pyk. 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 Cyk. Cyk. Okej. Okay. Dobra. Okej, tu mamy o, z 3 wystarczy. Ej, <laughs> a więc ile w ogóle kosztuje dirt jeden? Ej, nie za dużo. Nie za dużo w sumie. Oho, no to sobie poczekamy. Dobra. Dawaj mi to. Ziup. Lecimy. Ile mam? Juhu! Dobra, mam na dwie sztabki. Cyk. Pięknie.
Bylebym klatę sobie jeszcze zrobił. Jup. Wiem, łóżko by się też w ogóle przydało. To też ważne. Cyk, bierzemy. Cyk. Uhuhu. Dwie? O kurde. Dobra, ale przyjdę <laughs> wyzerować ten. Poczekam. Ała. Poczekam sobie na noc i wezmę, pozabijam te. I sobie pozabijam no te kurde. No, pająki, żeby zrobić nić i łóżeczko. Dobra. Ile? 4, jedna sztabka. Dobra. Przy odrobinie farta to zdobędziemy raczej klatę. Pyk, pyk. O, o, o kurde. O nie no. Ma, te małe to są niegroźne, ale wkurzające. Bier mi to. Wypadł mi z tym. Jup. Okej. Okej, tutaj mamy jeszcze to. Dobra, no jeszcze na jedną sztabkę poczekam sobie. I będzie... Uff, dobra. Ile? Fuck. Potrzebuję 3 diaksy. Braknie. Braknie jednego. Ja! Serio? No nie. Ja pitole. O, dobra, lecę na te pająki. Pająki. O, już widzę tam. Z uzbrojeniem zombiak, dobra.
I dwa pająki. Lepiej trafić nie mogłem. Raz. Jest, dobra. Jedna nitka mi brakuje. Jednej nitki. To są jakieś pająki. Tu jest, ale dużo zombiaków jest. Kurwa. Nie ma. No ty. Zostaw mnie. No nie, no nie ma. Serio? Haj. Kurde, żebym tu nie wpadł. Dobra. Czy tu coś będzie? Nie, tylko żeby nie szkielet. Jest pająk. Dwa. Chodźcie tu. Jest, mam jedną. Kurde. Dobra. Juhu! No ty se chyba... Szybko. Zapierdol. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no. O nie, nie mam czym zabudować. Spadła. Jest, dobra. Uhu. Cyk. Cyk. Nie mamy drewna, no serio. Kurde. Ile jedno to kosztuje? A, to sobie mogę dokupić na luzie. Cyk. Cyk. I ziup. I ziup. Dobra. W końcu. W końcu mamy łóżko. Dobra. Przy okazji się zabiję, bo... Okej, najpiękniej.
Kurde, tego jednego diamenta brakuje. Wypadł mi stąd. Dobra. Rozkopię to tu. Na ważną rzecz. Na szkło. Okej. O nie, tą dziurę przydałoby się kiedyś zakopać. Dobra. Ile? Kurde. Dobra. Cyk. Tylko jedno, o nie. Dobra, kupimy to. O. Już mam na drodze tego. Kurde, ty fajfusie tępy. O, o. To jest. Dobra. Aj. No znowu mi kurde na drodze. O ty falecie. Od tyłu? Zostawcie mnie. Chcę sobie tutaj po prostu kopać piasek. I tyle. Zostawcie mnie. Dobra. Cyk. Znaczy spadaj. Dobra.
Dobra. What? Co? Jak? Kurde. No co za lamusy, kurde, głupie, tępe. Jak ja ich nienawidzę, tych kurde. Gdzie moje itemy? Tu. Fajfuj się teraz masz przewalone. Daj mi złapać tylko miecz, kurde, i leżysz. O, tu. To kurde, spadaj. Spadaj, kurde. Leżeć. Dobra. Dobra, idę z teraz klatę w sumie zrobić. Jup. Jup. Ej, to w sumie może lepiej zabuduję. Okej. Cyk. Dobra, teraz to będzie kwestia szczęścia. Jeśli mi to 3 wydropi. Jeśli mi wydropi 3 lazurytu, to ja się kurde nie wiem. Załamię po prostu. Dobra. Okej. Okay. Ewentualnie dorobię jakieś... A nie, nie. Nie dorobiłbym w sumie. Dobra, ostatnie. I ziup. Cyk, cyk. Jest, dobra. Mamy to. Juhu! W końcu. Dobra, bierzemy to. No i craftujemy sobie tutaj. Juhu. Dobra. Mamy drugą część seta. Jeszcze tylko buty i hełmik. I będzie komplecik. Wyjazd mi stąd. Potrzebuję się w naszym składzie. Dobra. W tym filmie to w sumie było na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i nara.